Siemanko, Hubert z tej strony z UONE. W tym krótkim filmiku wyjaśnię Wam, dlaczego w marce UONE zrezygnowaliśmy z desek typu ALLROUND, a w zasadzie z deski typu ALLROUND. Jak dobrze wiecie, mieliśmy od zarania dziejów model Classic, później mieliśmy model Versatile, który się zmieniał kolorystycznie, aż finalnie w tym roku zrezygnowaliśmy z modelu Versatile ze względu na zbyt małą sprzedaż tego modelu. Jest to deska, która jest deską wszechstronną, no i ona bardzo szybko się nudzi użytkownikom, którzy wybierali nasze modele touringowe i zdecydowaliśmy się zdublować Wanderera kosztem właśnie Versatila, który się po prostu sprzedawał bardzo słabo. Stąd też taka decyzja. No i postanowiliśmy rozszerzyć i skupić się na tej rodzinie desek touringowych, które się w Polsce po prostu sprzedają najlepiej. ALLROUND jest oczywiście dostępny w wersji Super Light, czyli w marce Super. No i jeśli ktoś chciałby wybrać tą deskę jako początkujący, no to to jest właśnie deska dla niego. Jest on oczywiście w najniższej cenie. Stąd też myślę, że trafi w niezliczonych ilościach do tych początkujących superów, którzy później być może będą chcieli się przerzucić na coś szybszego, touringowego, czy to z rodziny Super, czy to z rodziny UONE. Tak więc, jeśli mielibyście jakieś pytania odnośnie sprzętu, odnośnie naszych desek, jakieś rozterki, pytania techniczne, to zapraszamy serdecznie do kontaktu przez media społecznościowe, naszą stronę internetową i do zobaczenia na wodzie.